Super.
Tak?
<laughs> Właśnie o to mi chodziło. Dziękuję.
No to się cieszę.
Dziękuję.
Mm, cała przyjemność po mojej stronie.
Gotowa? Pokaż mi się.
Taram!
Uleńko, nie będziemy cię zatrzymywać. W siedlisku jest jeszcze tyle pracy, a jak będziesz wracać, to odbierz od Basi tą srebrną paterę. Ona będzie wiedziała, którą.
Tak, tylko miałam jeszcze y, Soni z włosami pomóc.
A to nie będzie takiej potrzeby.
N- nie?
Ja wszystko rozumiem. Pośpiech, prawie zero gości, suknia ślubna z odzysku, makijaż robiony w przeciągu, ale fryzura ślubna będzie z prawdziwego zdarzenia.
E,
Soniu, pani do ciebie.
O, właśnie, to jest pani Irenka, najlepsza fryzjerka w okolicy. Zapisy ma trzy miesiące naprzód, ale dała się uprosić pani e, sołtys. To autorytet robi swoje.
Super.
No więc, y, kochani, co? Nie będziemy przeszkadzać mistrzyni. Wychodzimy. Wychodzimy. Więc pani Irenko, ja mam taką wizję.